Siemano wszystkim, ja jestem Pringielos i miło mi poinformować, że jestem twórcą uwielbianego przez was serialu Jak wyprzedzić czas. Dzisiaj dowiecie się kilka ciekawych rzeczy, o które pytaliście, także zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałbym wam podziękować za 1000 subskrypcji, za taki pozytywny odbiór, jaki właśnie widziałem w ostatnich odcinkach. Zbliżamy się już naprawdę wielkimi krokami do zarabiania, tylko jeszcze trzeba nabić trochę godzin, więc taka prośba ode mnie, jak już obejrzycie ten film do końca, to możecie sobie go puścić jeszcze raz, nawet gdzieś wyciszonego w tle, żeby po prostu leciał, żeby te godzinki można było nabić. Będę wam za to bardzo wdzięczny. A jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli się to zmieni. A teraz przechodzimy do właściwej części dzisiejszego odcinka.
No, powiedziałem całkiem, że mam w dupie jego zakazy, nakazy, srazy i idę na imprezę.
A co tak kulejesz? Z dachu żeś spadł?
A może się wywrócił na wyjście.
Jak wyprzedzić czas to poniekąd też spełnienie mojego marzenia. Dla tych, którzy mnie nie znają, no to jestem Pringielos. Nagrywam już w sumie na YouTubie od 5 lat i prowadzę swój kanał właśnie o tej nazwie. No i dopiero właśnie Jak wyprzedzić czas i było takim pierwszym moim hitem, który chcę oczywiście jak najbardziej dalej rozwijać. Do tego czasu nagrywałem taki content bardziej rolniczy, crossowy. Jeżeli kogoś interesują takie tematy, no to jak najbardziej zapraszam też na kanał Pringielos.pl Official. Tam możecie sobie w oczekiwaniu na następne odcinki możecie sobie zajrzeć.
Po co ci ten klucz?
A bo się zatarła gościu poprzedni dał i na zimnym i powiedziała dość.
A ojciec ci tej swojej nie chciał dać?
Chłopie, 251 to ja się sam boję. Wiesz, jak to idzie? Z każdego biegu na koło torwie. No może prócz piątki, no ale zam.
No a pod sklep kiedyś podjechałeś nią?
No niby tak, ale brat mnie ojcu i taki dostałem, że daj spokój. No zatarła się, tak jak myślałem. Zobacz, jak porysowany cylinder.
To też nic tego sobie.
O, ojciec jedzie do sklepu. To chodź szybko na fajkę. Nie tworzę też Jak wyprzedzić czas sam. Tworzę go z moim dobrym ziomkiem, z Joinksusem, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. On nagrywa głos Maślokowi, którego bardzo polubiliście. Myślę, że Maślok jest taką osobą, taką postacią, która najbardziej zapadła w pamięć i no jest też na swój sposób najśmieszniejsza. Podkłada też głos Violetcie. Ja podkładam głos Sikorskiemu, co słychać na pierwszy rzut ucha, o ile można tak powiedzieć. No i poza właśnie dubbingiem całą tą kreskówkę tworzę, można powiedzieć, sam, w sensie rysunki, scenariusze, udźwiękowienie, montaż i ogólnie produkcja, no to wszystko jest. Wszystko za tym stoję ja. Ale jest mi z tym dobrze, bo mam później ogromną satysfakcję z tego, że wszystko właśnie tworzę jakby samemu. W ostatnim czasie też trochę pomaga nam Simba z kanału MPO Rambo X Simba, także też możecie sobie zajrzeć.
Piotrek! Piotrek! Zaczekaj! Co jest? Obrazi się na mnie czy co? Ale idzie, no nie dogonię go chyba. Siema, co ci ręka śmierdzi, że nawet się nie przywitasz?
No i pierwsza kwestia, o której chciałem wam powiedzieć, która właśnie dostała swoją odpowiedź. Nie, nie jestem Maćkiem Heinzelem. Jak wyprzedzić czas nie ma nic wspólnego z Nosaczami Polskości czy samym Heinzel Studio. Pozdrawiam oczywiście, ale to nie jest właśnie produkcja Heinzela. Jest to nasza autorska kreskówka. I nie jest to też, niektórzy myśleli, że to jest kontynuacja. To też nie jest kontynuacja Nosaczów Polskości, co chyba widać po tym, że akcja w Nosaczach Polskości toczy się w teraźniejszości, a akcja w Jak wyprzedzić czas toczy się gdzieś 20 lat temu. Też próbuję odwzorować właśnie klimat tamtych lat. Na ile to mi wychodzi, no to możecie sobie sami ocenić. Ja po prostu pokazuję to tak, jak ja widzę swoimi oczami, a to jak mi wychodzi, no to możecie sobie już sami ocenić.
Ty co tak stoisz jak widły w gnoju? Siądź se.
Nie, dziękuję, postoję.
A, rozumiem, jak cię ojciec pasem pogłaskał, to siąść ciężko.
Te, nie bądź taki mądry, bo cię zara wiatr dmuchnie.
O ty.
Chłopaki, spokojnie, bo zaraz strażaki nas wywalą za burdy.
Masz szczęście, lamusie.
Te, Sikorski, ogarniamy coś na zabawę?
Ta, zrzuta panowie.
A ile kupujemy?
A nie wiem, liter wystarczy?
No, będzie musiał, bo więcej kasy nie mamy.
Dobra, chodź Krystian, jedziemy po flaszkę.
A ja to co?
A z tobą to nie jadę, siądziesz mi z tyłu, to mnie będzie na koło podbijać. Zaraz wrócimy po rzeczy. Oczywiście, żeby nie było, że jestem taki samolubny, Nie tworzę Jak wyprzedzić czas sam, z tego co już wam mówiłem. Tworzę je z Joinksusem, także który też bardzo się cieszy z tego, jak się właśnie kreskówka przyjęła i teraz trzymacie tutaj nagranie od niego.
Siema widzowie, z tej strony głos Maśloka, Joinksus i oficjalnie chciałbym podziękować bardzo za 1000 subskrypcji. Jest mi naprawdę niezmiernie miło. Pringlesowi też musi być pewnie w chuj miło i razem z nim idziemy po więcej. Będzie więcej, bardzo mnie to cieszy. I cóż mogę więcej rzec? Chuj to. <laughs>
No i została nam ostatnia kwestia, najważniejsza, zdecydowanie najwięcej pytań dostaję właśnie o to, czyli kiedy nowe odcinki. Słuchajcie, nie jestem w stanie wam dać jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ze względu na to, że jeszcze wszyscy chodzimy do szkoły, w sensie osoby, które to tworzą. No i ciężko jest pogodzić, powiem wam szczerze, jedno z drugim. Bo tak w takim normalnym tygodniu, no to może, tak na co dzień robiąc właśnie tą kreskówkę, no to schodzi mi gdzieś z tydzień czasu, <laughs> z tydzień czasu praca nad jednym odcinkiem, można powiedzieć. A i też takie robienie cały czas, w sensie co tydzień odcinka, no to by mi się na pewno szybko znudziło, dlatego tak rozsądnie mi się wydaje, jakoś to uda mi się rozplanować. Powiem tylko tyle, czekajcie, a się doczekacie na pewno. No a w międzyczasie, jak nie macie, co, jak byście chcieli też coś pooglądać właśnie związanego z nami, no to możecie, no to zapraszam was właśnie na swój kanał Pringles.pl Official i też na kanał MPO Rambo X Simba, gdyż tam właśnie chłopaczki nagrywają sobie też różne oporowe akcje. Właśnie Simba też podkładał głos Krystianowi w czwartym odcinku i też mu bardzo, bardzo fajnie to wyszło, nie da się ukryć. Ale mimo wszystko jednak tą postacią taką, którą <laughs> najwięcej osób zapamiętało, jest Maślok, każdy mówi, że to jest wielu osobom Maślok po prostu najbardziej przypadł do gustu z tym swoim takim bardzo wybuchowym charakterem, który chyba odziedziczył po swojej mamie. Także tak jak wspomniałem, wyczekujcie kolejnych odcinków. Czekajcie, a się doczekacie. Z mojej strony to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Siema.